Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Chciałbym pokazać trade przy wykorzystaniu analizy ceny i wolumenu, który wykonałem w skali intradayowej, czyli w niskiej skali czasowej na S and P, konkretnie na kontrakcie E S M zero, zaraz po danych ze Stanów Zjednoczonych, które dzisiaj były podane. Moi drodzy, na początek zwróćmy uwagę, tu chciałbym powiedzieć o tym, co mówiłem na webinarze ten poniedziałek, który teraz był. I, y, tam była następująca sytuacja. W zeszłym tygodniu mieliśmy podaną liczbę osób ubiegających się o zasiłek dla bezrobotnych, która wzrosła o trzy miliony. E, czyli to największy bezpośredni przyrost osób bez pracy w historii tego kraju. Jest to, e, olbrzymi sygnał, że wiadomo, jest tam dosyć duży kryzys w tym kontekście. I teraz, moi drodzy, to co chciałem pokazać, to, e, jeszcze jak wyglądał ten wykres w kontekście ostatniego olbrzymiego krachu, jaki mieliśmy miejsce w latach osiemdziesiąt, dwa tysiące, przepraszam, osiem, dwa tysiące dziewięć. To jest tutaj to miejsce, więc zwróćcie uwagę, jakie wtedy były odczyty cotygodniowe ilości osób bezrobotnych, a nasz słupek jest dokładnie w tym miejscu, moi drodzy, więc to jest coś niesamowitego w kontekście, jak on się ma do tych odczytów, które były wcześniej, tak? I teraz kolejną rzecz, którą możemy zobaczyć, to dodać ten, który teraz jest podany. I zwróćcie uwagę, to był zeszły tydzień, to mamy teraz. W poniedziałkowym webinarze dokładnie powiedziałem, że dzisiejszy dzień będzie bardzo istotny. Zresztą opowiedziałem trochę również tam o backgroundzie i analizie wolumenu na S and P. Zachęcam do obejrzenia tego webinaru, on jest dostępny na stronach S I. Można też zalogować się przez linka, który jest na naszym Facebooku na po-, wcześniejszym poście. Natomiast również było wiele pytań, e, podczas tego webinaru, żebym pokazał, gdzie my bierzemy pozycję, jak to wygląda, jak stawiamy stop lossy, jak wykorzystujemy bezpośrednio tą wiedzę V S A przy zajmowaniu pozycji. Stąd to nagranie dzisiejsze, ponieważ akurat taka okazja się nadarzyła, gdzie bardzo dobrze widać działanie po prostu analizy wolumenu. Zwróćcie uwagę, czternasta trzydzieści, e, zdeklarowani wstępni bezrobotny sześć milionów sześćset czterdzieści osiem, moi drodzy, spodziewanych było trzy i pół, zeszły odczyt zeszłego tygodnia trzy miliony dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące, więc olbrzymi w tym kontekście wzrost. I teraz przejdźmy do zagrania. Tu mamy oczywiście kontrakt terminowy E S M zero, czyli S and P pięćset, wykres jednominutowy. Dokładna godzina jest czternasta trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć sekund. Zrobiony jest print screen, moi drodzy, właśnie z tego zagrania. I teraz ja wytłumaczę, co tutaj widzimy na tym wykresie. Mamy pierwszą rzecz, to jest pozycja, moi drodzy, czyli w tym miejscu mamy pozycję. To jest pozycja oczywiście sell. Teraz tutaj mamy w tym momencie stop lossa. To jest postawiony stop loss. Ja mam dokładnie dwadzieścia jeden tików, z automatu mam tutaj stop loss ustawiony na dwadzieścia, tam jeden mnie przetargało, to nie jest problem jakiś, e, czyli dwadzieścia jeden w tym momencie wyszło, e, ustawiony stop loss. To jest oczywiście nasza pozycja. Teraz chciałbym wytłumaczyć dokładnie, Sposób wzięcia. Więc zwróćcie uwagę, mamy podane dane w tym momencie, powiększyłem dokładnie to miejsce i najpierw mamy tak, tutaj widać, że mamy jakieś lokalne wsparcie intradayowe, gdzie rynek próbuje tam coś się bronić delikatnie, stoimy w oczekiwaniu. Nagle jest szarpnięcie podaży, to jest ta świeca w dół, potem mamy atak popytu, to jest z kolei ta druga zielona świeca i wyciągnięcie ceny do góry. Próba wzrostu i w momencie, kiedy zobaczyłem, jak dynamicznie przyrasta mi ten wolumen i w momencie, kiedy on przewyższył ten na zielonej świecy, czyli mówiąc krótko, podaż w tym momencie przewyższyła popyt, pozycja została otwarta na następnej świecy, moi drodzy, która po narysowaniu oczywiście tej świecy jednominutowej, którą tutaj widzimy. I stop loss w tym momencie, w tym miejscu dokładnie tutaj. Przejdźmy teraz dalej. Tutaj mamy kolejną minutę, już na wykresie kolejne świece. Zwróćcie uwagę, jest godzina czternasta trzydzieści pięć, dwanaście sekund, czyli pięć minut dwanaście sekund po podaniu danych, czterdzieści osiem sekund do narysowania się tej świecy jednominutowej. Wraz z wybiciem tego dołka tutaj, moi drodzy, przestawiłem stop lossa, który był w tym miejscu gdzieś, na zero. I widać wyraźnie w tej chwili, że pozycja jest razem w tym momencie ze stopem pokryta, czyli jest na zero, tak? Albo zarobię, albo nic nie stracę. Tak to w tym momencie wygląda, poza tam jakąś drobną prowizją za zajęcie transakcji. Moi drodzy, to co teraz jest istotne jeszcze, to jest wykres, teraz zobaczcie, piętnastominutowy naszego kontraktu terminowego. To jest print screen zrobiony o czternastej trzydzieści siedem dwadzieścia dziewięć sekund. Nasza pozycja oczywiście. Tu wyznaczyłem sobie pierwsze docelowe miejsce wsparcia, gdzie spodziewam się reakcji, reakcji ceny dokładnie na to miejsce. To jest oczywiście tak zwany automatyczny take profit, czyli w momencie jakby teraz cena łupła w, to, w tą linię, to oczywiście zamknie mi na take proficie. Tutaj mamy naszą pozycję short łącznie z postawionym stop lossem. To, co klasycznie tu widać, bardzo ładną korektę, no i tu piękne zamknięcie się rysuje w tym momencie. Oczywiście cel optymalny to jest nowe dno w tym kontekście, ale zobaczymy, jak będzie reagować cena w tych miejscach, gdzie wczoraj były świece popytowe. Zaraz je pokażę w niższej skali. Tam będę się spodziewał reakcji. I mianowicie to widać dokładnie na pięciu minutach. To jest czternasta trzydzieści osiem trzydzieści trzy i tu są te dwie świece pięciominutowe, a konkretnie ta mnie interesuje, gdzie była znaczny wolumen z reakcją popytową, mówiąc krótko, tutaj o. Tak, to jest to. Oczywiście potem weszła podaż, niemniej jednak tutaj była reakcja jakichś automatów, które zadziałały, widać wyraźnie na tym takim, no nazwijmy to shakeoutiku po tym upbarze. W związku z tym tu będę się spodziewał jakiejś reakcji. No, oczywiście optymalnie zamknięcie to by było oczywiście nowe dno. Teraz mamy jedną minutę dwadzieścia siedem sekund do narysowania się świecy pięciominutowej. Jeśli teraz popatrzymy na wykres jednominutowy, to tamte lokalne dno żeśmy właśnie tutaj, to jest tu zaznaczone, żeśmy je Wybili ze znacznym wolumenem, z przyrostem, czyli dobrze, więc to, co się teraz spodziewam, to jest korekta. Powinna być ona oczywiście na wolumenie malejącym i potem dociśnięcie w tym momencie wolumenu przy wybijaniu dalszych, dalszych, dalszych cen poniżej. I teraz mamy zamknięcie pięciominutowej świecy. Kolejna, która się tu rysuje, jeszcze cztery minuty trzydzieści sekund, to już jest godzina czternasta czterdzieści i trzydzieści sekund. Jak widzicie, cały czas take profit stoi w tym miejscu, stop loss oczywiście cały czas dalej bezmiennie na zero. No i popatrzmy teraz, mamy trzy minuty dwadzieścia jeden sekund do narysowania się świecy piętnastominutowej, to jest czternasta czterdzieści jeden trzydzieści dziewięć sekund w tym momencie. I za chwilę, moi drodzy, ja już tu trochę przesunąłem teraz tego take profita niżej. I teraz oczywiście mamy to wybicie tutaj. Tutaj mamy teraz bardzo krótki retest. Spodziewałem się, że ta korekta będzie trochę głębsza. Fajnie, że krótki, psychicznie fajnie do wysiedzenia. No i teraz pojawia się nam świeca z, na, z największym wolumenem w tym zejściu, nie mówię o tym, z największym w tym zejściu, z cieniem z dołu. I tu widziałem wyraźnie reakcję popytową, która, która w tym momencie nastąpiła, czyli takie osiągnęliśmy wsparcie, to dokładnie to miejsce, które sobie wyznaczyłem na wykresie pięciominutowym. No i tutaj w tym momencie zamknąłem pozycję, tak? Ponieważ zobaczyłem, że rysuje mi się up bar z przyrostem silnym wolumenu, zaczęły te zlecenia szybko wchodzić, więc mówię, biorę w tym momencie to, co jest tutaj na tym wykresie. Typowo intradayowe zagranie, czyli to jest zysk, a to, moi drodzy, był w tym momencie stop loss. I to, co mnie satysfakcjonuje, oczywiście to jest każdy trade, gdzie jest więcej niż trzy do jednego. Jako zysk do ryzyka w tym przypadku osiągnęliśmy więcej niż pięć do jednego, więc uważam, że to jest trade bardzo dobry. dwadzieścia jeden było na, na stop lossie tików, sto dwanaście w tym momencie jest zamknięta pozycja w stosunku do jej otwarcia, czyli take profit wyszedł sto dwanaście tików. Także tak to wygląda. Natomiast zobaczcie na piętnastu, na pięciu minutach, przepraszam, jak już się rysuje tutaj cień z dołu. Czyli widać wyraźnie, no wolumen mi nie przyrastał, więc też nie mam typowo niedźwiedziego wolumenu. Jakby mi przyrastał, to bym rozważył, żeby tą pozycję utrzymać, przeczekać tą korektę. Nie spodziewałbym się wtedy jakiegoś szybkiego odwrócenia. W związku z tym wolałem zabezpieczyć, ponieważ pięć do jednego to już jest fajny, fajny wynik i jednocześnie reakcja w tych miejscach, gdzie, gdzie wcześniej ktoś brał wczoraj pozycję. W związku z tym znaczne. W związku z tym, mówiąc krótko, cel minimalny, a zarazem optymalny dla tej pozycji został osiągnięty. Jeśli popatrzymy na wykres godzinowy, tutaj mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt siedem, już po zamknięciu pozycji oczywiście zrobiłem print screena, żeby jeszcze pokazać tą sytuację w tej większej skali. Mamy zatrzymanie na geometrii czterdzieści siedem przecinek cztery procent tego tutaj, mówiąc krótko, zniesienia, ale to, co jest istotne, była ona potwierdzona wczoraj tą akcją wejścia popytu od dołu. W związku z tym to był pierwszy opór, gdzie reakcja ceny się spodziewałem, tak, w tym kontekście, a że miałem zrobione pięć do jednego, więc dla mnie to jest optymalne zakrę-, zam-, zamknięcie. Chciałbym Was, moi drodzy, zaprosić na bazowe szkolenie V S A, która będzie dostępne od poniedziałku za darmo, moi drodzy, na naszym, na naszej platformie edukacyjnej. To jest strona w w w kropka v s a trader kropka e u. Po rejestracji, podaniu imienia, nazwiska i e-maila otrzymacie dostęp, moi drodzy, od poniedziałku do e, nagranego szkolenia bazowego, gdzie będę tłumaczył sygnały i siły. E, dlaczego o tym mówię? Ponieważ chcę Was przygotować do webinaru, który robimy dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie dziewiętnastej razem ze Stowarzyszeniem Inwestorów Indywidualnych, gdzie będę tłumaczył właśnie strategię już wykorzystania bezpośrednio tych sygnałów, więc nie chciałbym się skupiać na tłumaczeniu, jakie to są sygnały, jak one się nazywają, tylko chciałbym już mieć osoby, które się tego nauczyły i będą podążać za tym, co mówię, i będą podążać za, za słownictwem, które będę używał, a nie, że będą siedzieć jak na tureckim kazaniu, nie będą nic rozumieć. W związku z tym, jeżeli macie ochotę, to przygotujcie się do tego webinaru, tak żeby to dla Was było zrozumiałe. Życzę Wam oczywiście wielu, wielu dobrych trade'ów z bliskimi stop lossami, a z dobrymi take profitami. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, i do usłyszenia na kolejnych webinarach. Trzymajcie się, hej!